się ominąć, mówiąc o poznańskim półświatku przestępczym.
O, jest.
Jego historia jest równie barwna, co kontrowersyjna, a ostatnie wydarzenia tylko dodają kolejnych rozdziałów do jego burzliwej biografii.
A ktoś zna biografię tego ziomka? Bo ja tylko wiem, że to jest jakiś ex-gangster, bo ktoś w internecie tak napisał, ale coś więcej?
Jeżeli nie wiecie, kim jest Western, to postaram się pokrótce przybliżyć wam jego postać.
O!
Jak możemy przeczytać w internecie, Marek w niedawnej sprawie sądowej stanął przed oskarżeniami o zbrojne przejęcie dyskoteki. Sprawa co prawda zakończyła się uniewinnieniem, co Western skomentował jako dowód na potrzebę odwagi ze strony sądu do podjęcia takiej decyzji. Mimo że w pierwszej instancji Marek został skazany na 7 lat więzienia, apelacja przyniosła zmianę w ocenie dowodów. Sąd apelacyjny po bardziej szczegółowej analizie uznał zeznania głównego świadka Pawła P. pseudonim Ramzes za niewiarygodne. Kluczowym momentem w procesie okazało się nagranie rozmowy między Westernem a Ramzesem, na którym ten drugi przyznał, że zmyślił oskarżenia wobec Marka F., aby uniknąć kary za inne przestępstwa. Sąd zaznaczył, że takie zeznania składane w zamian za korzyści należy traktować z bardzo dużym dystansem. Podsumowując, Western jest bardzo ostrym gościem ze świata przestępczego i w pewnym sensie poznańskim celebrytą. Wczoraj natomiast Western znalazł się w centrum uwagi za sprawą nagrania, na którym to wypowiedział się na temat nikogo innego jak Sentino. W szorcie nagranym na kanale Antypatol Marek F. stwierdził, że pogonił Sentino z Poznania i że raper ten nigdy już nie powróci do tego miasta. Również, że Sebastian zachował się w sposób, który Western uznał za bardzo niewłaściwy, choć nie zdradził szczegółów tego zdarzenia.
Stary przesyła 2 zł.
Tak zakończyłem jego <laughs> przejmowanie Poznania. Nie będę wam mówił w szczegółach, co się wydarzyło, ale fakt jest taki, że już się tu więcej nie pojawił. No i mam nadzieję, że się nie pojawi, bo wtedy 4 kawy po turecku wylane na łeb. Poza tym, aha, jeszcze się wydarzyła jedna kwestia. Był na tak zwanym detaku koło Starego Rynku. Miał tam sprzeczkę z
Pani nie wiedziała, co się dzieje, bo z kadru wyszła aż.
przyjaciółmi. I nie powiem wam, co zrobił, a zrobił coś tak ohydnego. Mam na to... Ej, spadł mi telefon. Mam na to nawet filmy, ale niestety ich nie ujawnię, bo to jest... Ja tak nie robię, ale <laughs> dał takiej, że masakra, nie? Także Poznań wolny od Sentino.
Dodatkowo na dzisiaj zaplanowana została premiera kolejnego shortsa, w którym to Western ma ponownie wypowiedzieć się na temat rapera. Jak się okazało, Sentino bardzo ubodło nagranie i zaplanowany shorts. Dlatego też postanowił on niejako wyprzedzić Westerna i jeszcze przed oficjalną premierą drugiego nagrania zdecydował się on skomentować sprawę w następujący sposób. Z całym szacunkiem, ale ja miałem umowę najmu na 6 miesięcy w CP do 1.4.2023. Tu pan mnie oprowadził po całym mieście i widzieliśmy się 2-3 razy w kasynie. Pogoda i brak możliwości nagrywania w wielkim penthouse'ie mnie pogoniły z Poznania i nikt inny.
<laughs> <laughs> Pogoda i brak możliwości nagrywania w wielkim penthouse'ie.
To, że pana kolega mnie chciał okraść pod wpływem alkoholu, to ryzyko zawodowe celebryty, ale przez bliskość do Berlina, z którego pochodzę, gwarantuję, że ludzie mojego wyznania dość szybko by się w pięknym pana Poznaniu.
Moker przesyła 2 złote i 31 groszy.
Pamiętam
<laughs> Tamte, dobra stary, kolejny w sumie w tym momencie został postraszony tymi legendarnymi, mistycznymi Sicarios.
miłe wieczory zakrapiane wódeczką. Zrobiłem panu zajebisty prezent i zachowałem się do pana zawsze kulturalnie. Dzięki za promocję i dużo zdrowia. No cóż, sprawa wygląda poważnie.
Mega poważnie, ale Sentino jakoś albo jest trzeźwy i wie, że zapyskować nie może, albo po prostu wie, że zapyskować nie może.